Jesteśmy dzisiaj wyjątkowo sobota, nie niedziela. Pokażę wam taki piękny landzik, na którym jesteśmy. Tam widzicie w oddali Przemo R X. Nie wiem, ile jest hektarów, ale pogoda dopisała, jest pasturka po deszczu, dobra przepuszczalność sygnałów. No dla mnie prawie idealne warunki. A włączam się, bo jest pierwszy sygnał tutaj. O i mamy łuskę. No, ja się nie znam na łuskach, więc nie będę tutaj zgadywał od czego. No ale tak wygląda dzisiaj mój pierwszy sygnał. Land czysty, nie ma śmieci. Elegancko jak na razie. Jest pierwszy moniak. Szału nie będzie, bo wygląda jak współcześniak. Ale krągłość. Nominał. Będzie pięć pensów stare. Wie, wie, wiecie, jakie są pięciopensówki w dzisiejszych czasach malutkie. Ta jest duża. Ta, pięć pensów z młodą Elżbietką. Z roku. Kurczę, no. U, uwalona błotem. Klei się aż. Czekajcie. Akcja spodnie. Już wam mówię. Chociaż... Słuchajcie, zrobimy tak. Ja ją wyczyszczę później, znajdę datę i tutaj gdzieś będziecie mieli napisane datę. No jak na razie to pierwsza moneta. No tak, land jest ładny, ale z sygnałami taka padaka, że nawet guziki nie wychodzą w całości. Taki kurczę, jedna trzecia bym powiedział tego guziczka. Tyle z niego zostało. A był ładny arsen. Co zrobisz? Trzeba chodzić dalej, żeby coś wychodzić. Nie poddawać się. Przynajmniej pogoda jest piękna dzisiaj, cieplutko. Nie ma wiaterku, słoneczko świeci. Żyć nie umierać. Ja. Dobra, jestem znowu. Słuchajcie, krótka przerwa. Ja sobie tutaj na szybko coś zjem. Eee, co wam mogę powiedzieć o miejscu? Jesteśmy niedaleko Stratford upon Avon. Czy jak to się tam wymawia? Sorry, będę jadł, ale potrzebuję energii.
Landy ładne, ale bardzo puste, nie ma w ogóle sygnałów, a jak są, to łuski albo naboje, tak jak ten mój pierwszy sygnał. Ale co zrobić? Idziemy dalej. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Ja. Mam monetkę. Yy, prawdopodobnie babę na wózku. Tutaj znalazłem przy samym, przy samej bramce. Z pięćdziesiąt osób tędy przechodziło, nikt jej nie wykopał. Nagrałem, bo wyszła czarna i to jest Wiktoria. Piękna moneta. Patrzcie, jaki stan, igiełka. Kurde. Wiecie, cieszy, bo nie jest w zielonej patynie, jak te wszystkie. Czarna. Taki unikat, nie? Z tysiąc dziewięćsetnego roku. Dokładnie tysiąc dziewięćsetny rok. Ładna. No, ja jestem zadowolony. No szkoda, że nie srebro, wiadomo, ale jest fajny moniak.
O kurczę, to bym się zagotował.
Kurde, jeszcze mi upadła. Takie akcje tu zachodzą. Na polach tyle czasu i nie miałem sygnałów, a tutaj kurczę przeszedłem trzydzieści czterdzieści metrów i jest następny krążek. No tym razem to już tylko fantazja może sobie zadziałać. Tutaj możemy sobie wyobrażać, co to było. Bo lata świetności to już dawno ma za sobą. No ale jest krążek. Fajnie, no. My już powoli będziemy zawijać, bo jest ciepło i słabo ogólnie. No ale jak na razie próbujemy dalej jeszcze przez jakiś czas.
Poczuł?
Siemanko, poniedziałek.
Wszyscy poszli tam w lewą stronę.
Patrzcie, była sobota, jest poniedziałek.
Dobry, dobry.
Dzisiaj sześćdziesiąt procent składu. Film będzie złożony z dwóch kopań. Na pierwszym nie było zbyt ciekawie. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Pozdrawiam Borka z tego miejsca. Szkoda, że cię nie ma, no ale następnym razem może. Jesteśmy w okolicach Rugby. U Simona na kopaniu z grupą Can You Dig It. No i zobaczymy, co nam się uda wydigować przy pierwszym sygnale.
To i połówkę, i srebro.
No bo ty byłeś wtedy w Martą chyba, tak?
Ja, Borek dojedzie.
No i siemanko, widzicie. Kończę kopanie na dzisiaj, jest za dwadzieścia dwunasta. Chyba się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żebym tak wcześnie wyjechał, ale... No słuchajcie, filmik miał być z dwóch kopań. Na pierwszym kopaniu szału nie było, na tym totalna porażka. Nawet monety nie znalazłem. Z-, za to poznałem w końcu Arkadio. Yy, Borka spotkałem na polu. Był Szymon z wykrywaczem. Ale wszystko było, tylko nie było sygnałów. Nawet powiem wam, że nawet mi się nie chce wyciągać drona, żeby się przelecieć nad okolicą, bo nawet okolica nie jest ciekawa. Jesteśmy w środku niczego, w szczerym polu, dookoła nie ma nic. Pola. Czyli no bieda, no. Jak wiecie, w Anglii dzisiaj mamy bank holiday, więc jak się teraz zawinę, to zdążę jeszcze coś zrobić z rodzinką, bo dzień jest do bani jak na razie. Na pocieszenie dostałem od prowadzącego pudełko, fajna, fajne pudełko na znajdki, nie powiem, że nie. Ale to jedyny plus tego kopania. Dobra, nie będę przedłużał, bo w zasadzie nie ma co opowiadać o dzisiejszym kopaniu. Dzięki wszystkim za to, że jesteście. Dziękuję wszystkim za to, że jesteście. No widzicie, nawet nie wiem, co mówię. No ale wiecie, to by było na tyle. No mam nadzieję, że tam chłopaki coś jeszcze znajdą, którzy zostali, bo z naszej ekipy to już tylko Mario został na polu, wszyscy się rozjechali. No ja też uciekam. Oby następny tydzień był bardziej owocny w znajdki. No jak na razie to na razie.
That's all, folks.